Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynamy pewien nowy cykl. Będzie to appsmart, appsmart, czyli recenzję programów właśnie na moim kanale Telesmartfon. Zaczniemy od aplikacji ceneo kropka p l. Będzie to recenzja właściwie jednej funkcji tego, tego, tej aplikacji, a mianowicie czytnika barkod, która bardzo się przydaje podczas świątecznych zakupów. Dzięki temu będziemy mogli sobie na przykład porównać ceny i sprawdzić, czy faktycznie promocje fundowane nam w marketach no, mają odzwierciedlenie w rzeczywistości, czyli będziemy mogli momentalnie zobaczyć, czy dany produkt jest po prostu dostępny gdzieś indziej taniej. Sama aplikacja to oczywiście dostęp do popularnego serwisu ceneo kropka p l. Jest to też ich aplikacja mobilna, podzielona na właściwie cztery tutaj funkcje, kategorie, czyli tak jak na stronie głównej ceneo kropka p l możemy sobie wejść powiedzmy w komputery, drukarki, skanery, sprawdzić ewentualnie dany sprzęt, jaki nas interesuje. Mamy też schowek, czyli na przykład po zeskanowaniu danego artykułu, czy po wyszukaniu danego artykułu możemy sobie dodać do schowka dany artykuł i, i powiedzmy na później mm, sprawdzić, co nas interesowało, czyli jeżeli w sklepie coś zobaczymy, zeskanujemy i ewentualnie w domu możemy sobie na przykład poczytać recenzję na temat tego sprzętu. Mamy też oczywiście historię, e, czyli to, co e, zeskanowaliśmy czy wyszukiwaliśmy e, w naszej aplikacji, i bestsellery, e, czyli to, co inni użytkownicy, to, co teraz jest aktualnie, można powiedzieć, e, popularne. E, tak by to wyglądało, czyli bardzo prosta, bardzo przejrzysta aplikacja do szybkiego działania i o to chodzi, bo na zakupach nie mamy czasu na, na, na przeszukiwanie tych wszystkich funkcji, to po prostu włączamy i ma działać. U góry e, mamy szukaj w Ceneo, oczywiście możemy wpisać dany e, produkt, który nas interesuje. E, na przykład wpiszemy Samsung Galaxy, jakkolwiek coś nam powinno tutaj wyszukać. Oczywiście mamy S cztery i tak dalej i oczywiście możemy sobie zobaczyć, e, ile dany produkt e, kosztuje, ale nie o tym też chciałbym powiedzieć, bo najważniejszą moją funkcją jest czytnik z kodów barkod, który jest tutaj dostępny w tej aplikacji. Wiele mamy aplikacji dostępnych w sklepie Play, właśnie czytników barkod, ale bardzo mało tych aplikacji jest przydatnych, czyli najczęściej dana aplikacja wyrzuca nas do wyszukiwarki Google i tam ewentualnie poprzez wiele linków musimy sobie poradzić i ewentualnie wyszukiwać dany produkt. Tutaj nie. Skanujemy daną aplikację, I od razu nam wyrzuca e, wynik i od razu możemy sprawdzić ceny w innych sklepach, polskich sklepach, nie tylko internetowych, ale również, ale również stacjonarnych i to się liczy. Specjalnie, żeby przetestować tą aplikację, przeszedłem się do mm, marketu Carrefour, e, żeby sprawdzić, e, no, jakie promocje świąteczne przygotowała, e, przygotował dla nas market, no i przy okazji porównać ceny. Zapraszam mm, do oglądania e, mojej recenzji, że tak powiem, w terenie, e, nagranej oczywiście Nexusem cztery. E, zapraszam.
No i tak jak widzicie, mamy tutaj już pierwsze, pierwszy filmik ze sklepu, telewizor Manty za siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych. E, robimy skanowanie, no i mamy tutaj cenę lekko powyżej osiemset złotych, czyli w miarę, w miarę, w miarę promocja. Następne, e, jakiś szampon jedenaście siedemdziesiąt dziewięć. Skanujemy, pojawia nam się taki czarno-biały ekran, to znaczy, że zeskanowaliśmy kod. No i możemy uznać, że promocja, ponieważ w Ceneo wyszukało nam, że najtańszy produkt to jest za dwanaście czterdzieści dziewięć. Możemy też sobie zobaczyć tutaj właśnie, em, opinię, czy coś o tym produkcie. Następnie dziewięć pięćdziesiąt dziewięć to też szampon dla mężczyzn. Skanujemy. No i również można powiedzieć, że w Carrefourze też są promocje. Potem udałem się na dział e, alkoholowy. Bo spodobało mi się ładne białe pudełeczko Ballantine'sa. Zeskanowałem, ale niestety nie odnalazło w bazie. Myślałem, że to jest mały błąd, po prostu, że nie ma w bazie tego. No ale potem poszedłem do Jacka Danielsa kolegi za sześćdziesiąt osiem złotych. No i też zeskanowałem. No i okazało się, że samo Ceneo po prostu tego nie obsługuje. Szkoda. Trochę dłużej, trochę dłużej to zeszło, dokładnie. Nie ma po prostu w bazie alkoholu w Ceneo. Może to i dobrze. Następnie ponownie coś dla kobiet. Farba, farba do włosów dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Skanujemy kod, no i patrzymy na cenę. Tu też będzie cena większa Ceneo wśród sklepów dwadzieścia dwa trzydzieści cztery, czyli o całe tam można powiedzieć niecałe trzy złote drożej niż w internecie. Nawet są ceny tutaj, jak widzicie, za dwadzieścia pięć czy sześć złotych. E, wiadomo, święta, dział zabawkami. Spodobał mi się model B M W X sześć. E, też zobaczyłem, e, czy może jest coś taniej w internecie.
Jak się potem okazało, niestety znowu nie miałem szczęścia, ponieważ <laughs> znowu tego produktu nie było, no ale nie oczekujmy chińskich zabawek w sklepie Ceneo, w naszej porównywarce tutaj. Ale pomyślałem, Lego na pewno będzie, no i też, też zeskanowałem. No i tutaj cena okazała się dość, dość przystępna, zbliżona do tego, co właśnie zobaczyłem w, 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 na, na, na półce z ceną, czyli, czyli ceny były zbliżone, można powiedzieć, że w internecie również taniej. Podobnie jakaś gra, chyba z firmy Mattel. Tutaj też mi się udało to zeskanować, ale cena już była w internecie dużo, dużo mniejsza. Tam były kwoty pięćdziesiąt dziewięć złotych. Cena na półce to była prawie osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. No i ostatnie, ostatnia półka z grami Need for Speed. To stwierdziłem, że będzie proste. Potem jeszcze zeskanowałem samą FIFA. I potem przyszedł ochroniarz i powiedział, że tutaj nie można robić zdjęć. No to co mu powiedziałem, że, że ja nie robię zdjęć, tylko porównuję ceny. A on powiedział, aha. No i okej. I poszedłem do domu, bo już zbliżała się dwudziesta pierwsza. I tak by to wyglądało.
Tak jak mogliście zauważyć, aplikacja dość przydatna, kilka produktów, elektronika, coś dla kobiet, jakieś spożywcze rzeczy. Wszystko mi jakoś tam znajdowało i mogłem faktycznie porównać ceny. To, co było wielkimi żółtymi napisami, e, e, żółtymi napisami odnośnie promocji, zweryfikowałem to. Część oczywiście była towarów tanich, część mogliśmy znaleźć w innych sklepach dużo, dużo taniej. Dzięki za oglądanie e, mojej recenzji. Zapraszam e, na stronę telesmartfon kropka p l, zapraszam do ściągnięcia ceneo kropka p l. Wypróbujcie na zakupach świątecznych, sprawdźcie sami, czy, czy, czy faktycznie ceny, które oferują duże sieci handlowe, zgadzają się u Was w kieszeni. No i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!